Siemanko, witam Was już w drugim odcinku z gry Ski Jumping dwa tysiące dwadzieścia pięć. W ostatnim odcinku, jak pamiętacie, no, mieliśmy kontuzję i nie będziemy startować w, zawodzie, w zawodach w Innsbrucku, ale myślę, że zagramy dzisiaj na skoczni w Kuusamo K sto dwadzieścia i na skoczni Sapporo K sto dwadzieścia trzy. Zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę. Jeśli filmik wam się spodoba, możecie też zostawić subskrypcję. Ale dzisiaj mieliśmy sobie ulepszać, ulepszać statystyki. No i mamy tutaj gwiazdki, które pewnie będą ulepszać. I pójdziemy, mamy trzy, tutaj damy dwa, tu jeden i tu jeden. No więc co, statystyki ulepszone, to można zaczynać, no ale mamy pomiń zawody. Oj, chyba w dwóch nie będziemy startować, tak myślałem. Dobra. Czyli zaczynamy Pucharze Świata. Oto są wyniki i przez tę kontuzję, którą dostałem, mamy siedemdziesiąte miejsce. W Pucharze Kontynentalnym jesteśmy na dziesiątym miejscu. Dobra, zaczynamy pierwsze zawody. Zobaczmy animację tej skoczni. Mam nadzieję, że wpadną dzisiaj też jakieś rekordy. No, więc zaczynamy. TelemarkMaster jako pierwszy. dziewięćdziesiąt trzy procent odepchnięcia. Bardzo dobre wybicie. I czyżby? Nie, wiem, chyba jeszcze nie było rekordu. sto dziewiętnaście i pół. No. Kwalifikację wygrywa Daniel Tschofenig, a my byliśmy na miejscu trzydziestym pierwszym. No i znowu TelemarkMaster. dziewięćdziesiąt pięć procent. Oj, troszkę za wcześnie. No, ładny skok.
Zobaczymy, czy da nam to. Wygrywa pierwszą serię Pius Paszke, a my jesteśmy na miejscu dwudziestym ósmym. O, czyli będą pierwsze punkty Pucharu Świata. Super. Musimy skoczyć sto dziesięć, żeby być pierwsi. dziewięćdziesiąt jeden procent. No i troszkę za wcześnie, ale no, wiatr pod narty to sto sześć i pół metra. Będziemy raczej na drugim miejscu. Dobra. Wygrywa Pius Paszke, a my skończyliśmy na miejscu trzydziestym. Ale są też jakieś punkty. Mamy jeden punkt. Dobra. Widzimy się w menu. No i mamy podsumowanie konkursu. Miejsce trzydzieste. Nagroda to sto, sto dziewięćdziesiąt pięć monet, doświadczenie siedem, zaufanie trenera siedem. Teraz tak patrzę, że zatrudnij nowego trenera. Nie będziemy jeszcze go zatrudniać, bo nie mamy w ogóle hantelków. Potrzebujemy pięć tysięcy monet. I wczoraj też jeszcze zobaczyłem, że możemy podpisać umowę ze sponsorem. I my sobie podpiszemy na... chyba na hantelki. No, podpiszemy sobie na hantelki. I mamy sponsora. I potem chyba te hantelki i tak zostaną. Dobra, a my przechodzimy do drugiego konkursu w Kuusamo. I numer trzydziesty czwarty, sto dwadzieścia trzy metry, aby być pierwszym. dziewięćdziesiąt pięć procent odepchnięcia. Zobaczymy. Bardzo dobrze się wybiłem. I leć po rekord. I jest nowy rekord. sto dwadzieścia i pół. I drugie miejsce. Wygrywa Daniel Tschofenig, a my byliśmy na miejscu dwudziestym piątym. sto osiemnaście i pół, żeby być pierwszym. dziewięćdziesiąt dziewięć procent odepchnięcia.
Bardzo dobrze się wybiłem. I frun, fruń. Bardzo ładny skok. Myślę, że nawet za zieloną linię. sto dziewiętnaście, tak, za zieloną linię. sto siedem. I pierwsze miejsce. Wygrywa Daniel Tschofenig. My byliśmy na miejscu dwudziestym czwartym. Czyli znowu są punkty Pucharu Świata. sto dziewiętnaście i pół, aby być pierwszym. Może się uda. Bardzo dobrze się wybiłem. I ładny skok, ładny, ładny. sto dziewiętnaście metrów, czyli tak samo jak w pierwszej serii i mamy miejsce pierwsze. Wygrywa Gregor Deschwanden. My zakończyliśmy na dwudziestym drugim miejscu. Wygrywa Gregor, drugi Daniel, trzeci Andreas. Klasyfikacja i mamy dziesięć punktów. Dobra. No i mieliśmy znowu podsumowanie konkursu. I dostaliśmy kolejną gwiazdkę. Chyba pójdziemy w długość lotu. Czyli, że są też jakieś nagrody, ale jak na razie nie będziemy je odbierać. No i przechodzimy do konkursu w Sapporo. sto dwadzieścia siedem, żeby być liderem. Troszkę za wcześnie się wybiliśmy, ale myślę, że będą kwalifikacje. sto dwadzieścia jeden i pół. I drugie miejsce. I czwarte miejsce w kwalifikacjach. Na sto dwadzieścia cztery, aby być pierwszym. dziewięćdziesiąt dziewięć procent. I troszkę i za późno się wybiłem.
I trzecie miejsce. I czwarte po pierwszej serii mamy szansę na podium. sto osiem metrów, a mocny wiatr w plecy. dziewięćdziesiąt trzy procent. Bardzo dobrze się wybiłem. I jest za zieloną linię. sto trzynaście. Może mamy szansę nawet na wygraną dzisiaj. No, miejsce trzecie, jest podium. Się cieszę z tego powodu. Wygrywa Robert Johansson, drugi Daniel Wasif i TelemarkMaster trzeci. I siódmy w klasyfikacji generalnej.
Jaka to rasa?
No jest podsumowanie konkursu. No i przechodzimy już do ostatniego konkursu na dzisiaj. sto dziesięć metrów z wiatrem w plecy. dziewięćdziesiąt dziewięć procent. siedem, za wcześnie, ale chyba będzie pierwsze miejsce. sto dziesięć. Dodane i tak jesteśmy pierwsi. O, i wygrywamy kwalifikację. dziewięćdziesiąt pięć procent odepchnięcia. Bardzo dobrze się wybiłem. Szukać tych metrów. Ładny skok. Będzie chyba sto dziesięć, sto dziewięć, sto jedenaście i pół. Plus dziesięć dodanych, sto trzy i osiem. Jesteśmy pierwsi. Uuu, pierwsze miejsce. Mamy szansę na wygraną. sto dziewiętnaście metrów. dziewięćdziesiąt dziewięć procent.
Idealnie się wybiłem. Oj, chyba będzie pierwsze zwycięstwo. Tak, mamy pierwsze zwycięstwo. sto dwadzieścia cztery i pół. dwieście czternaście i pięć i mamy pierwsze miejsce. Jest pierwsza wygrana. I szósty w klasyfikacji generalnej. No i podsumowanie konkursu. Jest pierwsza wygrana. Plus dziesięć do zaufania trenera. I mamy już sześćdziesiąt dziewięć procent zaufania trenera. A w następnym odcinku będziemy skakać na Wiśle K sto dwadzieścia i w Elgenbergu K sto dwadzieścia pięć. Jeśli odcinek Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie, zasubskrybujcie mój kanał. A jeśli chcecie więcej filmików z tej serii, to pamiętajcie, wpiszcie w komentarzach. No ja się z Wami żegnam. Cześć!